Czy zdarzyło Wam się przedobrzyć w opiece nad roślinami lub zapomnieć o niej całkowicie na śmierć?
Dosłownie na śmierć. Wstyd się przyznać.
Spokojnie, wyrzuty sumienia nic tu nie pomogą. Powinniśmy wprowadzić plan naprawczy. Kiedy rośliny wysyłają do nas sygnały SOS, takie jak pożółkłe liście, zdrewniałe łodyżki czy oklapnięte liście, to jeszcze nie powód, żeby taką roślinę wyrzucać.
Jednak zanim powiemy Wam, jak uratować Wasze rośliny doświadczone przez los, pamiętajcie o subskrypcjach i dzwoneczku, tak żeby nie przegapić żadnego odcinka Zielonej Szkoły WOKAS. Zaczynamy. By nasze rośliny były w dobrej kondycji przez cały rok, Ewa, trzeba mieć do nich rękę.
Jak ja nie lubię tego określenia. W pielęgnacji roślin nie chodzi o jakieś magiczne umiejętności. Powinniśmy pamiętać tylko o kilku zasadach.
Myślisz, że tego wszystkiego można się nauczyć?
Oczywiście, że tak. Po to tworzymy przecież ten kanał. Dzisiaj, na przykładzie najpopularniejszych sygnałów wysyłanych przez nasze rośliny, powiemy Wam, co one do nas mówią i czego potrzebują. Jest wiele roślin, które podupadają na zdrowiu, które możemy przecież z sukcesem uratować.
Czasem tak bardzo chcemy dogodzić naszym roślinom, że je przelewamy. Po prostu robimy to z miłości.
Albo z niewiedzy na temat gatunku. Jeżeli macie ciężką rękę do roślin, nie wybierajcie tych, na które źle wpłynie chociażby delikatny nadmiar wody. Są to sukulenty czy kaktusy. Lepiej odnajdziecie się w związku z paprociami i skrzydłokwiatami. Jednak pamiętajmy, że żadna roślina nie lubi stojącej wody. Co zrobić, żeby nie przelać rośliny?
Przelana roślina zaczyna żółknąć. Często zasychają końcówki liści i pojawiają się ciemne plamy. Robi się jakby miękka, a liście tracą jędrność i blask.
To poważny znak, że nasza roślina zaczyna się dusić. Jeśli dodatkowo pojawi się biała pleśń, to ostatni moment, żeby taką roślinę przesadzić.
Z tym problemem najczęściej spotykamy się w okresie jesienno-zimowym. Sprzyja temu brak światła, nadmiar wody oraz wilgoć.
Ale o tym, jak pielęgnować rośliny zimą, mówiliśmy już w jednym z naszych odcinków.
No więc wiemy już, że nasza roślina jest przelana. Co wtedy robimy?
Przede wszystkim przestajemy podlewać.
To chyba oczywiste.
No właśnie nie zawsze. Czasami bywa, że oznaki przelania uznajemy jako brak wody i podlewamy dalej.
Czyli przede wszystkim zachowajcie spokój, nie działajcie pochopnie. Zastanówcie się, co w ostatnim czasie robiliście z rośliną. Na podstawie tego podejmujcie działania.
Przelaną roślinę wyciągamy z doniczki i odstawiamy na kilka godzin do przeschnięcia. Następnie usuwamy ziemię. Możemy opłukać korzenie, żeby lepiej zobaczyć, w jakim są stanie. Traktujcie je ostrożnie, bo przelane korzenie są bardzo delikatne. Te przegniłe usuwamy zdezynfekowanym narzędziem. Przygotowaną doniczkę najlepiej wyparzyć. Na jej dno wysypujemy drenaż, a później przesadzamy roślinę do świeżej ziemi. Na koniec podlewamy, ale delikatnie. Pamiętajcie, że świeża ziemia bardzo mocno chłonie wodę. Jeśli wszystkie korzenie są przegniłe, możecie stworzyć sadzonki z liści i w ten sposób uzyskać nową roślinę.
Mam jeszcze kilka rad, które pomogą Wam nie przelewać Waszych roślin.
Jestem ciekawa, może którejś nie znam?
Mój złoty sposób, gliniane doniczki. W momencie przelania wchłoną nadmiar wody, a w momencie, kiedy będzie za sucho, zasygnalizują konieczność podlania.
Bardzo proste, a działa. Dodatkowo gliniana doniczka pozwala glebie oddychać.
Pamiętajcie, nie sadzimy też roślin bezpośrednio w osłonki. Nadmiar zalegającej wody może powodować gnicie korzeni.
I to jest powszechny błąd, używanie osłonek zamiast doniczek. A wystarczy taką roślinę wsadzić bezpośrednio do plastikowej doniczki z dziurkami i dopiero potem do osłonki.
Pamiętajmy też o tym, żeby nie używać ziemi zbitej, ciężkiej i gliniastej. Używajcie podłoży żyznych, ale i przepuszczalnych. Podziękuję Wam za to rośliny, te, które lubią nawet za dużo wody.
Ja dodałabym, że czasami roślina nie tyle potrzebuje podlania, co wilgotności, a tutaj świetnie sprawdzi się ich zraszanie.
Na drugim końcu skali mamy rośliny przesuszone. Ewa, jak je rozpoznać?
Pierwsze sygnały to żółknięcie dolnych części liści, opadające łodyżki, utrata koloru. W przeciwieństwie do tych miękkich przelanych, te przesuszone kruszą się pod palcami.
To co, podlewamy?
Ale z tym ostrożnie. Nie możemy roślinie zrekompensować tygodni suszy jednym podlaniem. Brak wody to dla rośliny stres, dlatego nie dokładajmy jej kolejnego w postaci zalania jej korzeni wodą. Na początek obcinamy suche części rośliny, jednak nie usuwajmy wszystkich łodyżek, bo roślina musi jeszcze przeprowadzić proces fotosyntezy. Następnie niewielką ilością wody podlewamy powierzchnię ziemi. Czekamy 10-15 minut i dolewamy jeszcze raz taką samą ilość wody. Ziemia ma być wilgotna, ale nie dopuszczamy do pojawienia się błotka. Jeśli przesadzimy, awaryjnie możemy włożyć w ziemię tampony higieniczne czy waciki. Szybko wchłoną nadmiar wody. Pamiętajcie, że rośliny lepiej znoszą suszę niż przelanie. Jeśli zapominacie o tym, warto postawić na zamiokulkasy i sansewerię. One na pewno Wam to wybaczą. Jeśli chodzi o rośliny, które są bardzo wrażliwe na przesuszenie, to na przykład paprocie i generalnie wszystkie rośliny tropikalne. Krzysiek, a jak jest ze skrzydłokwiatami? Jak one reagują na przesuszenie?
Wiecie, opowie Wam o tym Sebastian Kulis.
Uważacie, że nie macie ręki do roślin? Skrzydłokwiat na pewno zmieni wasze zdanie. Czemu? To jedna z najłatwiejszych w uprawie roślin domowych. Po pierwsze, może stać w cieniu, w jakimś miejscu, gdzie większość innych roślin nie rośnie. Po drugie, jeżeli zapomnicie go podlać, jego liście delikatnie opadną, co oznacza, że czas na wodę. Kolejna rzecz, jeżeli widzicie, że skrzydłokwiat, który już macie, przestaje kwitnąć, warto zaaplikować mu nawóz bogaty w potas. To on jest odpowiedzialny za produkcję kwiatów. Wiele osób uważa lub słyszało, że skrzydłokwiaty to rośliny oczyszczające powietrze.
Oczywiście jest w tym ziarnko prawdy, jednak musimy pamiętać, że pojedyncza roślina nie zastąpi nam oczyszczacza powietrza. W sklepach ogrodniczych czy kwiaciarniach dostaniecie całą gamę najróżniejszych odmian skrzydłokwiatów, więc rośliny te dostaniecie w wersji mini z drobnymi kwiatami i drobnymi liśćmi, jak i w wersji maxi, czyli z wielkimi liśćmi i wielkimi kwiatami. Wszystkie one na pewno nadadzą uroku nawet najbrzydszym kątom mieszkania.
Znacie to powiedzenie, że lepiej zapobiegać niż leczyć? Ewa, może wprowadzić jakieś profilaktyczne działanie, które uchronią nasze rośliny przed przesuszeniem bądź przelaniem?
Proszę bardzo, aplikacja WOKAS. Wprowadzacie w niej swoje rośliny, ustawiacie odpowiednie parametry i powiadomienia, a ona już sama Wam powie, kiedy należy tą roślinę podlać.
Wiecie, że w aplikacji WOKAS możecie swoim roślinom nadać imiona, a także uzyskać dostęp do bazy wiedzy najbardziej popularnych gatunków roślin. Znając ich preferencje i potrzeby, będziecie mogli lepiej o nie zadbać i rozwijać swoją domową dżunglę. Gdyby na przesuszeniu bądź przelaniu się kończyło, byłoby super. Zwykle jednak przychodzą z tym szkodniki.
Czasami objawy przesuszenia lub przelania mogą oznaczać szkodniki. Co może podgryzać naszą roślinę?
Ziemiórki. Te maleńkie muszki zwykle pojawiają się, kiedy roślinę przelejemy, a na dodatek w pomieszczeniu jest bardzo ciepło. Objawem może być żółknięcie bądź brązowienie liści, a w skrajnych przypadkach obumieranie rośliny.
Suche powietrze natomiast sprzyja rozwojowi wełnowców. Są to malutkie szkodniki, których samice wyglądają jak wata, stąd ich nazwa. Zwykle przynosimy je do domu ze sklepu, dlatego warto taką roślinę poddać kwarantannie.
Małe, żółte, zielone lub brązowe pajączki to zwykle przędziorki. One lubią sucho i ciepło, nie lubią za to wilgoci. Co robimy? Natychmiast przenosimy naszą roślinę pod prysznic, by je zmyć.
Jeśli widzicie, że wasza roślina podupadła na zdrowiu, trzeba ją wesprzeć. Ale najpierw kluczowa jest diagnoza.
Może być przelana, przesuszona lub zaatakowały ją szkodniki. Czas na podsumowanie odcinka.
Po pierwsze, zastanów się, jak w ostatnim czasie zajmowałeś się rośliną. Może zapomniałeś o podlewaniu, a może wręcz przeciwnie, podlewały ją nieświadomie dwie osoby na raz. Po drugie, zalaną roślinę należy przesadzić do świeżej ziemi. Zapewnij jej drenaż i przepuszczalną glebę. Jeśli roślina ma zgniłe wszystkie korzenie, może uda się z niej zrobić przynajmniej odnóżki. Po trzecie, przesuszoną roślinę podlewamy ostrożnie i stopniowo. Nie zalewaj jej nagle podwójną ilością wody, bo zrobisz jej krzywdę. No i po czwarte, możesz ułatwić sobie pielęgnację przy pomocy glinianych doniczek lub naszej aplikacji, która będzie przypominać Ci o podlewaniu. To co teraz, Krzysiu? Idziemy podlewać?
Tak, tylko ostrożnie, wszystko z umiarem. Pamiętajcie, a wasze rośliny odwdzięczą się wam miłością w postaci pięknego kwitnienia i wzrostu.
Nie zapomnijcie też o subskrypcjach. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia!